O, jest licznik, pisze mi, że jest live. E, zaraz jeszcze sobie tylko posprawdzam. Cześć, dzień dobry. Preska, szukaj. No, szukaj. Ok, sprawdzimy, czy jest. Wygląda na to, że jest. E, jeszcze sobie to udostępnimy w grupie. O, mamy chwilę czasu, zanim się zejdziecie. Nawet słychać. Co, nie da się tutaj udostępnić. Jest udostępnij w grupie. Dobra, poszło. Ok, ja wiem, że powinnam gadać, nie powinno być tego milczenia. E, witam tych, co są. Dajcie ewentualnie znać, czy wszystko słychać i widać. Natomiast, wiecie, trudno jest gadać, kiedy się coś robi, nie? Trzeba się chwilę skupić. Nie wiem, jak tam u was, u mnie słońce dzisiaj, tak wychodzi nieśmiało. Co jakiś czas się pokazuje i znika, więc tam chyba chmurzasto. E, ale tam gdzieś korzystamy. Ja zawsze lubię, jak słońce wychodzi, zwłaszcza jak już to wiosenne słońce zaczyna wychodzić. Dobra, dzisiaj jak zwykle trzy punkty. Um, zróbmy sobie jeszcze jakieś kawki. Więc dzisiaj jak zwykle trzy punkty. I zacznijmy może od tego, który mam zapisany jako ostatni. Mamy nową wersję WordPressa. Myślę, że zauważyliście. I w zasadzie odnośnie aktualizacji, które trzeba przeprowadzić, to mam dwie wiadomości. Super, Magda, <laughs> dzięki za danie znać, że jest wszystko ok. Mam dwie wiadomości. Po pierwsze, WordPressa aktualizujemy. Wersja pięć siedem przynosi za sobą kilkadziesiąt zmian i ulepszeń. Ja powiem o takich trzech najważniejszych. Po pierwsze, zmieniają się trochę rzeczy w Gutenbergu i tutaj nie będę wchodzić jakoś bardzo w szczegóły, bo musiałabym każdy bloczek osobno o, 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 gdzieś tam um, opowiadać i, i określać, co się w nim zmieniło. W opisie macie linka do fajnego opisu tych zmian. Nie jest to link do WordPress kropka org, jest to link do jednej z firm hostingowych, ale po wpisaniu po prostu zmiany w WordPressie pięć siedem to był jeden z linków, które mi wyskoczyły i naprawdę tam jest fajnie, rzetelnie wszystko opisane, więc jeżeli chodzi o Gutenberga, możecie sobie tam zajrzeć. Ja się słabo z Gutenbergiem lubię, <laughs> rzadko się nim bawię, więc nie, nie będę się tam gdzieś w szczegóły zagłębiać. To są kosmetyczne rzeczy, ale podobno mocno ułatwiające pracę z Guciem, więc jak najbardziej zachęcam, zwłaszcza tych, którzy na nim pracują. Druga zmiana, dosyć ważna, to jest Coś, na co wszyscy czekaliśmy, czyli taki dużo lepszy, łatwiejszy i prostszy sposób przejścia z H T T P na H T T P S, czyli wdrożenia protokołu S S L, czy tam certyfikatu S S L w naszym WordPressie. Do tej pory trzeba to było zrobić w kilku krokach, to znaczy właściwie teoretycznie nie trzeba było, ale w praktyce się okazywało, <laughs> że trzeba było. Po pierwsze zmieniało się, najpierw się instalowało oczywiście S S L na hostingu, potem zmieniało się U R L i to dalej trzeba będzie zrobić. Później zmieniało się U R L w ustawieniach WordPressa, w ustawienia ogólne, po czym, i to był trzeci krok, który, którego ludzie nie lubili, trzeba jeszcze było znaleźć linki, które się nie zmieniły w tym kroku. Większość linków zazwyczaj się zmieniała po zmianie adresów U R L, natomiast zdarzały się takie linki, które się nie zmieniały i to najczęściej były linki wpisywane z palca. No i trzeba było pogrzebać i wtedy albo się grzebało w bazie danych, albo się instalowało dodatkową wtyczkę, która takie linki w bazie danych zamieniała. Niby tam niedużo roboty, ale jednak. No i też czasem lubiły się różne rzeczy wywalić. Natomiast teraz mamy takie ułatwienie, że po pierwsze w tym miejscu, które pokazuje nam status witryny, mamy informację o tym, czy mamy S S L, czy nie. To było wcześniej. Natomiast teraz tam mamy możliwość jednym przyciskiem wdrożenia S S L-a, czyli jeżeli mamy już zainstalowane na hostingu, to możemy sobie właśnie jednym przyciskiem, klikając w ten przycisk w WordPressie, możemy sobie zmienić właśnie adres z H T T P na H T T P S w naszej witrynie, na naszej stronie i co ważne, WordPress deklaruje, że wszystkie linki w bazie danych będą automatycznie zmienione. Więc to tutaj mamy, że tak powiem, dosyć duże ułatwienie dla tych, którzy chcieli przechodzić albo wdrażać w ogóle jeszcze S S L-a. No i trzecia taka zmiana, to już jest, powiedzmy, że kosmetyka, to znaczy pewnie większość użytkowników nawet tego nie zauważy. Natomiast w poprzednim WordPressie pięć sześć weszła taka zmiana jak lazy load obrazków, czyli takie wczytywanie się z opóźnieniem obrazków. To jest o tyle fajny feature, o tyle fajna funkcja, że może, że, że jakby wpływa na czas ładowania się naszej strony. O co chodzi? O to, że kiedy ładuje się nasza strona, nie są ładowane od razu wszystkie obrazki naraz, tylko po kolei z pewnym opóźnieniem, dzięki temu sama strona ładuje się szybciej. Więc w poprzednim, w poprzedniej aktualizacji WordPressa wdrożono to dla obrazków, już nie trzeba do tego pakować kolejnych wtyczek, bo najczęściej tak to było robione. W tej chwili, w tej edycji WordPressa zostało to, został ten mechanizm wdrożony również dla takich różnych elementów osadzanych przez iframe. Jeżeli osadzacie mapy przez iframe, przez kod, taki dzióbek, iframe, coś tam, coś tam, Więc najczęściej to są mapy, to są czasem filmy z YouTube'a, z Vimeo, w zależności jakie tam osadzacie. Jeżeli właśnie poprzez kod iframe, to wszystkie te elementy iframe, które mają tam swoją szerokość, wysokość, również też będą się ładować już teraz z opóźnieniem. E, więc to była ta pierwsza część odnośnie aktualizacji, które, tak jak mówię, warto zrobić, a ta druga część odnośnie aktualizacji jest taka, że są trzy wtyczki, e, tylko teraz kurczę, czy ja je będę pamiętać. Na pewno Elementor, e, na pewno jedna z wtyczek do cache'owania mm, i tej trzeciej nie pamiętam, ale wrzucę tutaj w opisie. W każdym razie w, dosłownie wczoraj w tych trzech wtyczkach, a mówię o tym dlatego, że te wtyczki są dosyć ważne, poważne i um, często używane, w tym sensie ważne, że popularne, um, znaleziono podatności, więc jeżeli je macie, to po prostu trzeba czem prędzej tam gdzieś zmykać do WordPressa i je aktualizować. Jeżeli korzystacie z Elementora, ja jestem człowiekiem, który korzysta z Elementora, więc od razu wczoraj jeszcze w nocy się logowałam po różnych tam gdzieś moich WordPressach i aktualizowałam tego Elementora, bo po prostu tak trzeba. Wczoraj lub dziś. Jest już łata, trzeba to po prostu zaktualizować. Dobra, druga taka rzecz to we wtorek ostatni, czyli przedwczoraj, odbył się wywiad z Maćkiem Swobodą. Byłam tym szczęśliwcem, który mógł ten wywiad przeprowadzić. Maciek Swoboda to jest człowiek, który zbudował właściwie już w tej chwili taką sieć firm, ale głównie znany jest z firmy W P Desk. To jest firma, która produkuje wtyczki dotyczące WooCommerce'a i takiego dostosowania WooCommerce'a na nasz rynek polski. No i w zasadzie nie byłoby w tym, Maciek jakby nie pierwszy raz gdzieś tam udzielał wywiadów, nie pierwszy raz też ja z nim rozmawiałam. Natomiast w ten wtorek udało mi się go przepytać odnośnie prowadzenia biznesu w takiej tematyce, ponieważ mamy WordPressowy biznes czy biznesy prowadzone o WordPress, ogólny temat w grupie, więc też z tej tematyki przepytałam Maćka. Powiem Wam, wyszedł z tego czterdziesto czy pięćdziesięciominutowy wywiad, ale taki bardzo pełen mięsa, bo rozmawialiśmy i o początkach, i o rozwoju, i o zatrudnianiu ludzi, i o ym, tym, jak sobie tam gdzieś w zespole radzić, e, również o tym, jak zespoły działają u niego zdalnie, jak, jak oni sobie to organizują. E, no naprawdę jest sporo mięsa, włącznie z tam wynikami finansowymi, w sensie zadałam pytanie, kiedy padł pierwszy milion, więc <laughs> jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam i zachęcam.
Odnośnie właśnie, to, to jest taka historia, wiecie, nie chcę mówić od pucybuta do milionera, tak, bo to nie o to do końca chodzi. Natomiast tak, to jest taka historia tego, jak od właściwie dwa tysiące czternastego roku do dziś, czyli w siedem lat można zbudować bardzo fajnie działający biznes oparty o wtyczki. Owszem, tam okazuje się, że jedna z firm dalej tworzy też strony internetowe, ale tu jeżeli chodzi o wtyczki do WordPressa, to to jest taki core w tej chwili tego ich biznesu, więc jak najbardziej zachęcam i w opisie oczywiście jest link do grupy, wywiad jest w grupie udostępniony i przeklejony jako ogłoszenie, więc można sobie tam zawsze zajrzeć i e, odsłuchać i obejrzeć. No i trzecia rzecz to jest zajawka najbliższego webinaru czy live'a w najbliższy wtorek o jedenastej w grupie również, więc naprawdę zachęcam do grupy. Będzie webinar tym razem mój na temat pięć zasad dochodowego biznesu, taki sobie wymyśliłam. Natomiast po prostu podzielę się tym, jakie my mamy zasady w firmie odnośnie tego, żeby biznes był zawsze in plus, tak? W sensie, żeby <laughs> nie, nie musieć go pozamiatać i zamykać. Jest takich kilka zasad korowych, które mamy, których się po prostu trzymamy od lat i to się sprawdza. Trochę też o tym właśnie, że warto mieć niektóre części ciała trochę twardsze od innych. Niekoniecznie serducho, tak? <laughs> Umówmy się, że niekoniecznie serducho, ale generalnie no po prostu podzielę się tym, co u nas zwyczajnie działa. Dobra, więc reasumując dzisiaj, aktualizujemy WordPressa do pięć siedem, aktualizujemy wtyczki, których nazwy podam za chwilę, ale na pewno Elementor. No i co? I przechodzimy do grupy, oglądamy live'y, ponieważ one się tam pokazują cyklicznie co wtorek, chyba że coś wypadnie. Ale staram się, żeby były co wtorek o jedenastej, więc, ten, więc zapraszam. No i tam się pewnie gdzieś tam będziemy widzieć częściej. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że do zobaczenia w grupie. Tymczasem pa, pa.